Cześć widzowie, z tej strony Fame. Dzisiaj wam pokażę, jak zbudować e, windy e, wodne w Minecrafcie. No i teraz bez przedłużania wlatuje intro i lecimy.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if.
Dobra widzowie, jesteśmy po intrze i tak, potrzebujecie najpierw wodę, tabliczki, e, wodorosty, soul sanda, piasek i ewentualnie szkło. Najpierw zróbcie tak, że możecie dać tutaj wodę, że jak będziecie spadać z góry, na przykład do waszej bazy, to nic wam się nie stanie. Lub możecie po prostu dać tu wodę i tutaj tabliczkę. Wyjdzie na to samo. Ale żeby zrobić yy, do góry, to trzeba tak. Najpierw postawić piach, ale w ogóle najpierw zalać to wodą. Tutaj zrobię tutaj, tutaj zalać to wodą. I tutaj wam wychodzi ta woda. To tak, dajecie tutaj tabliczkę i tutaj tabliczkę. Tak tam. I do samej góry dajecie yy, te wodorosty. Niszczycie. Tak. O! Teraz. Co mi się te piksele nie wyświetlały. Dobra. I działa. I jak chcecie iść na przykład w dół, to schodzicie i jesteście. To, to by było widzowie na tyle. Widzimy się w następnych filmach. No i dziękuję wam za oglądanie. Miłego dnia. Siema.